Ty, pamiętasz ten plac zabaw?
No jasne. Ej, dawaj, chodź się pobawić jak za dzieciaka. Chyba coś tu pękło.
O, i w końcu po robocie.
Ścigamy się do tamtego śmietnika. Okej. 3, 4. Zakładamy się o loty, czy nie wywalisz tego śmietnika. Jasne, że dam radę. Patrz. Uciekamy!
No cześć szefie, co się stało?
Byłem teraz na starej plaży miejskiej w okolicach kortów tenisowych. Tam jest straszny bałagan na trawniku.
Niemożliwe, już tam sprzątałem.
Proszę wrócić w to miejsce i ogarnąć to, okej?
No dobrze, pójdę jeszcze raz.
Cześć tato, będziesz dzisiaj na meczu?
Przepraszam, nie mogę przyjechać jednak na twój mecz.
Ale wiesz, że gram w finale.
Krzysiu, wiem, ale muszę dłużej zostać w pracy. Bardzo mi przykro. Będę następnym razem. Obiecuję.
No to wielka szkoda, no może innym razem się uda.
Proszę, proszę. Dziadek was nakarmi.
Spójrz na to. To moja Karolina? Nie wierzę. Nie daruję jej tego.
O Boże, co oni zrobili z moją ławeczką?
Tym razem to tylko spot, ale w prawdziwym życiu ciężko jest zachować anonimowość. Bezmyślne niszczenie mienia to konsekwencje nie tylko dla sprawcy, ale przede wszystkim dla innych osób. Szanując to, co wspólne, szanujemy siebie nawzajem. Pamiętaj, nie jesteś anonimowy.